Słuchajcie, bo i to jest, to było tak, że ja w lecie wzięłam jakąś gąsienicę, byłam na polu. Wzięłam gąsienicę do domu, trzymałam ją w słoiku. Ona zrobiła poczwarkę. Ja myślałam, że jak tam coś, że jak tam coś spleśniało, to tam nic nie wyjdzie. Ja w nocy zasypiam, a w słoiku słychać frrrr. Coś tam lata, widzę ćmę. Patrzę, a tam ćma. Żywa, prawdziwa ćma. Wyszła mi z poczwarki. W spleśniałym słoiku. Nie wiem, jak ja ją będę trzymać. Motylek w styczniu. No. No i nic. Pa.